Boisz się chodzić do lasu ze względu na kleszcze? To ten materiał jest dla Ciebie. W tym materiale pokazuję skuteczność afanisep 25 WP, idealnego środka na kleszcze. Jest to preparat owadobójczy od Fregata. Nie jest to żaden film afiliacyjny, ale jest to jeden z nielicznych środków, który zawiera w swoim składzie permetrynę. 2,5 grama proszku wsypujecie do takiego litrowego opryskiwacza. Tutaj macie idealnie 1000 ml. Wsypujecie 2,5 grama tego proszku, no i wlewacie resztę zimnej wody zwykłej kranówy. Po wsypaniu porządnie bełtacie. Ja mam tutaj troszeczkę mniej roztworu, ponieważ na jedne spodnie pół litra spokojnie wystarczy. Nierozrobiony proszek może trochę podrażniać skórę, więc warto zaopatrzyć się w rękawice. Na sznurku rozwieszacie sobie spodnie i pryskacie. Środek musi być idealnie naniesiony, więc rozprowadzacie go na całe spodnie. Spodnie mają być wręcz całe mokre, no i teraz czekamy, aż wysną. Jest ładne słońce, więc szybko wysną. No to idziemy w chaszcze na testa. Mam takiego dużego gadka i zobaczcie, co się z nim dzieje. Zaczyna się wywracać, spadać. Zobaczcie, co się z nim dzieje. Trzymam specjalnie nogę, stoję specjalnie na jednej nodze, żeby on nie spadł, bo jakbym normalnie stał, to by zaraz spadł. Popatrzcie, jak umiera. O. No i spadł. O, aby ruszyłem nogawką i już całkowicie zleciał, zdechnął.